Cześć! No to nie jest pani Herbatnikowa, ja wiem. <laughs> Nie będę zaczynać od niej tury, bo jeszcze się nie zastanawiałam, co z nią do końca zrobić. W sumie możecie mi jakieś sugestie rzucać. Coś były już, ale na razie mi się chyba żadne nie podobały, więc próbujcie <laughs> dalej. Ale u Georgii też nie będę grać dzisiaj całej tury. Potrzebuję tylko, żeby zrobiła jedną rzecz dosłownie i będziemy raczej grać u Louisa dzisiaj. No więc potrzebuję, żeby Georgia zaprosiła Louisa, bo ona teraz jest tutaj pomiędzy dwoma kolegami, ale musi dokonać wyboru, nie, że jednak Louis idzie w odstawkę, bo Irys lepszy. <laughs> Zmieniłam jej w ogóle preferencje co do chemii, bo ona miała jakieś takie losowe, bo ja zazwyczaj daję im losowe, a później dopiero kombinuję, co tutaj zrobić. Jakoś specjalnie się chyba za dużo nie zmieniło pod względem chemii. Nadal w sumie teoretycznie Louisa bardziej lubi pod tym względem, ale no na razie niech tak będzie, okej? No ale wiesz, to jeszcze musisz coś zrobić, zanim pójdziesz. Tak, dokładnie tak się przytula. Oho, już widzę, co on chce zrobić. <laughs> Nie! <laughs> Ona po prostu stwierdzi, że on jest trochę za bardzo przylepa i... No, i jednak... Wiesz co, no ja w sumie to cię zaprosiłam, żeby tak jakby z tobą zerwać, więc wystarczy. Tylko że no to jest na takiej zasadzie mało dramatycznej, bo oni nie byli nigdy w związku tak oficjalnie, więc tylko zrobiłam, poprosiłam o pozostanie przyjaciółmi i nadal są super najlepszymi przyjaciółmi w ogóle ever, więc tak, tak to wygląda. U mnie często te różne rozstania, nierozstania właśnie um, są bardzo w taki pokojowy sposób, bo nie lubię ranić simów, okej? Zwłaszcza takich, których lubię, a Louisa akurat lubię bardzo. No a propos Louisa, możemy go, chociaż w sumie może niech on sobie pójdzie jeszcze tutaj. Znowu jest wszyscy, a nie ma chyba żadnego psa. No ale okej. A propos psa, to tutaj jeszcze przecież jest Allegra, która mogłaby zostać zaadoptowana przez nich, tylko trzeba poczekać, aż ona, ale iść do szkoły, aż ona przyjdzie tutaj znowu. No ale dobrze, Louis już sobie poszedł, więc mogę tam przejść teraz. Kiedy oni staruchami już będą? O matko, no nie, czemu? Okropne to jest. Okej, on na następną turę będzie już szedł do koledżu. Na początku następnej. Zresztą tak samo jak Georgia i tak samo jak Irys, tylko że no nie wiem, kto jeszcze będzie szedł do koledżu, a kto nie. No Louis na pewno będzie szedł. Georgia raczej też, bo oni mają oboje zdobywanie wiedzy, więc jak najbardziej. A Irys prawdopodobnie nie. Myślę, że niekoniecznie. O nie, tutaj jest weekend, najgorzej. Niech on się może czegoś pouczy przez ten weekend. Um, Czy on ma jakieś, nie wiem, zainteresowania, cokolwiek, pragnienia, nie wiem, jakoś, żeby mnie nakierować? Jeśli jest nieśmiały, to raczej nie charyzmę. Um, chociaż on ma dwa punkty charyzmy. To pewnie jako małe dziecko zdobył. Więc może y, logikę mógłby podbić. A jak on ma, on ma pragnienie życiowe w ogóle? Aha! No to jest bardzo interesting. Kolejnego będzie Dread Pirate mieć tutaj. Ech, no nie wiem, czy ten... Oj, włosy mu oczywiście prześwitują. Nie wiem, czy ten poszukiwacz przygód to jest dobra kariera dla Louisa akurat. Może byśmy mu to przerolowali. Nie wiem w sumie, nie, jakoś nie zastanawiałam się za bardzo nad przyszłością tych nastolatków, a Jezus Maria! Pff, a oni w, na w następnej turze będą już dorośli praktycznie i już trzeba się naprawdę zastanawiać nad tym powoli, już ich nakierowywać jakoś. Dobra, co nam się zrobi, jak yy, zrobię rolowanie, ale raz. Architektura? No nie wiem, tak jakichś zapędów kreatywnych za bardzo nie pokazywałeś. Charyzma i logika to w sumie najbardziej do biznesu by się przydała. To już ma trochę więcej sensu. Wywiad już by był całkiem, całkiem. Okej. Dobra, może jakieś śniadanie zjedz czy coś? Ten se w pamiętniku pisze w twoim pokoju. Weź się ogarnij, gejbuś. W szachy chcesz grać, to proszę bardzo. Albo nie, albo też zjedz coś. Tamten już tam matce do kompa się włamuje. <laughs> Proszę się nie włamywać. Trzeci poziom techniki, okej. Okay. Odetkał kibel i zaraz mu się zachciało być po prostu majsterkowiczem. E, ale... Aha, ty wyłączasz to. O, jak miło z twojej strony. Dobrze. E, to nie wiem, napij się soczku. W sumie obaj są dosyć tacy głodnawi, e, więc może nie. Może się naucz trochę tej techniki, jak chcesz. Tamten tam lekcję odrabiał, ale aha, teraz już poszedł sobie czytać. No dobrze, fajnie. Może Louis niech zrobi obiad dzisiaj, jak on taki jest zdobywanie wiedzy, to może akurat gotowania się trochę poduczy. Co prawda on umie tylko kanapki zrobić, ale może zrobić to też tak i wtedy będzie mógł zrobić na przykład mac and cheese. A ty może odbierz telefon? O Boże, znowu włamywaczka, dobra, nieważne, tego nie było. <laughs> Nie warto było odbierać tego telefonu. No dobra, no to zjedzcie sobie w takim razie. Jak oni są kolorystycznie podobnie ubrani, w takie, w takie beże.
Mój, mój ulubiony ten fragment rozmowy. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobrze, że ma złoty wskaźnik, przecież on będzie się już staruchem. Staruchował się będzie już. Czyli on jest troszeczkę młodszy od Jasona, tak? To jest jego młodszy brat. Tak by wychodziło. Bo Jason już jest staruchem i jeszcze do tego simoroślą. No i co? Rozumiem, że zapomniałeś mieć urodzin. No dobrze. Wskaźnik ci nie opadnie i tak, zanim się zorientujesz, więc to spoko. On się uczył techniki, jak on tyle rzeczy musi się nauczyć do tej szkoły. Gra sobie w S S X zamiast w szachy grać. Ale przede wszystkim sprzątania musisz się dużo nauczyć. A ona charyzmy i gotowania. Nie wiem, co ma gotowanie wspólnego z dziennikarstwem. Chyba że się jest jakimś krytykiem kulinarnym, no to może. Co trzeba mieć w wywiadzie? Na pewno logikę, dlatego mi, mi to od razu podpasowało, ale nie pamiętam, co tam jeszcze jest. No patrz, kurde, nie przypomni mu się, żeby się postarzeć. To jutro. Jutro ci się na pewno przypomni. Nie będę klikać na niego, bo wszyscy zaraz będą szli i oglądali, a oni już tutaj jest czas spania. O! Słyszę wszystko. <laughs> Przypomniało mu się w końcu. O Boże, jak on dziwnie wygląda jako staruch. Jaki w ogóle zblazowany. No bez jaj. Ale Jason w sumie chyba dosyć podobnie wyglądał. W ogóle okulary mu się zmieniły. Czy ja tych okularów nie mam dostępnych dla dziadów? Muszę zaraz zobaczyć. Aha, to są te. Tylko że y, mesz jakby się zepsuł u dziada. Więc trzeba będzie mu chyba inne okulary założyć jako dziadydze. Może takie, jakie miał na początku. Albo te, bo te to takie trochę niewidzialne. Te są bardziej gejbowe chyba. Myślę nad fryzurą, czy mu nie zrobić jakiejś bardziej ulizanej. Ale w sumie tę fryzurę niedawno mu zmieniałam, więc może niech zostanie. I znowu ciuchy mu trzeba kupować. No to skoro z tego Gabe'a już taka dziadyga, to niech w takim razie zaprosi sobie swoje wnuczęta. Wnu- wnuczkę właściwie jedną. Razem oczywiście z córką i zięciem. Patrycha co prawda do pracy idzie, ale po pierwsze ona może sobie wziąć dzień wolny. Na spokojnie. E, a po drugie, <laughs> ona też będzie zaraz stara, Boże. W sumie nie ma po drugie. Bo ja nawet nie wiem, czy on w ogóle zna tę wnuczkę swoją. A ona już jest w wieku szkolnym, więc spokojnie można sobie pogadać z nią i w ogóle, nie? Przyszli wszyscy. Jak miło. <laughs> Ten w ogóle się nie ubrał nawet. No co za po prostu bezwstydny. Weź tutaj z siostrzenicą się zapoznaj. Nie znasz pewnie nawet. W sumie z siostrą nie masz jakiegoś kontaktu specjalnie. No ale... A, Patrycha nie idzie do pracy. Mhm, już się nie lubią, super. Psst. Akurat sześć osób i sześć tych, sześć posiłków. Tylko ona pewnie tutaj to położy i ona będzie głupio jadła. Oczywiście, że tak. A może nie? A jednak tak. <laughs> To czekaj. Ja ci to wszystko ułożę tak jak trzeba. Tylko nie wiem, czy one będą rozmawiały z nimi, ale przynajmniej będą rozmawiały między sobą. Więc chociaż tyle. Jakiś taki zawsze mam zamysł, że jak w weekendy nie mam co robić przeważnie z tymi simami, to po prostu spotykają się z rodziną i sobie jedzą obiad i sobie gadają i fajnie. Tamten mecz poszedł oglądać. <laughs> No w sumie niedziela. O, już nie. Już w ogóle przestał wszystko oglądać, no dobrze. To film sobie obejrzymy. No, film miał być, a nie głupoty. I jeszcze program dla dzieci włączyła. <gasps> Ale to nie tu. <laughs> Do Martinów idź. No, Gejbuś sobie tutaj spędza czas z, z córką i wnuczką. I fajnie. Ten się z siostrą nawet dogadał. piętnaście punktów z jednej rozmowy. No nieźle. W końcu. Ale <laughs> siostrzenica chyba trochę pyskata. Bo mu się nie spodobała. Ale Gabe'owi wnuczka troszkę, troszkę tak. Fajnie było, jakby oni się zaprzyjaźnili. Tylko ona zaraz sobie pójdzie, więc trzeba z nią rozmawiać póki można. Aha, chyba już coś nie, nie idzie. Zły temat wybrał. Co ty, zupa, obrzydlistwo! Weź ją zabawiaj swoim niebywałym poczuciem humoru o mieście. Haha, mogłabyś mieszkać w mieście, to by dopiero było zabawne, co? Kurde, jak na innej planecie. Jakbyś jakąś astronautką była. <laughs> Weź ją family kisnij. O ile sobie nie pójdzie wcześniej. O, sweet. No i spoko, jeszcze możesz do niej sobie kiedyś zadzwonić i, i pewnie się zaprzyjaźnicie i to będzie takie urocze. Ten już tam introwertyk poszedł sobie grać. Będę grał w grę w samotności. Już ma dość ludzi. W sumie nieśmiały jest, więc to nawet ma sens. Patrycha pewnie też sobie jutro przypomni o urodzinach. No, tylko że Patrycha to ma taki niezbyt ciekawy wskaźnik. Ona się z Julką tak przyjaźni? Boże, one miały przecież taką trudną relację na początku. Oni się zaprzyjaźniają, ja nawet nie wiem w ogóle, kiedy to się dzieje, co nie? Dobra, podbiłam jej wskaźnik do... do złotego na szczęście. Play... cokolwiek. O! No pięknie sobie dobrałaś tę koszulkę do tych biodrówek. Ojej! A co to za jakaś nie- nieszczęśliwość? Niedobrze. Dobra, wystarczy tej gościny. Gabe jest profesorem. Senior profe- <laughs> profesorem jeszcze do tego, więc to totalnie tak pasuje teraz do tego, że, że jest staruszkiem. Jest takim po prostu typowym profesorem starej daty. Nowa rzecz już tutaj jest do napisania. Dobra, pieniążki. Może tak, pieniądze, miasto. Pieniądze, zagadka, pieniądze. Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I niech będzie to. No to jeszcze jeden dzień. No na szczęście Gabe'owi ten pasek nie będzie szedł jakoś yy, szybko. To, to dobrze, bo ja go bardzo lubię. Będzie mi bardzo szkoda, jak on będzie umierał. U Patrychy też jest dobrze.
O Jezu, ten wstał przed czwartą. No co ty jesteś, Artemon Banan? Czemu to zrobiłeś? Przecież ja mam moda na to, że staruchy śpią do szóstej. Ech. Dobrze, to logikę sobie poćwiczysz i no. Przyda ci się. Louis nabrał obsesji na punkcie szachów. Trochę ma mało towarzystwa, pewnie włamywaczka właśnie dzwoni. Żeby mu dotrzymać towarzystwa, no oczywiście, że tak. Później sobie zadzwonisz. A, bo w ogóle zapomniałam powiedzieć na początku, że on do tej Georgii to w ogóle się w sumie nie odzywa za bardzo. Bo no stwierdziłam, że to dosyć realistycznie, żeby e, tak troszeczkę im ta relacja się zrobiła lekko niezręczna, nawet jeśli nie było jakiegoś takiego bardzo dramatycznego zerwania, no to trochę dziwnie, żeby on do niej wydzwaniał teraz, no nie? Że on, on troszeczkę tak by wolał się zdystansować lekko od tej relacji. E, tak, więc w ogóle nie miał z nią żadnego kontaktu przez te już prawie cztery dni zagrane. Um, no i tak niewiele im spadła ta relacja, ale trochę spadła. Z Morganem dawno nie gadał. Ale z Morganem na tyle dobrą relację ma, że nie widzę do końca sensu, żeby z nim gadał w sumie. E, z Irysem trochę dziwnie, żeby gadał. To jest jego kuzyn, więc teoretycznie mogliby mieć jakiś kontakt, zwłaszcza że są rówieśnikami. Ale no nie wiem, jakoś tak teraz, teraz to jakoś tak dziwnie, no nie? No myślę, czy on z tym Kubą może by nie złapał jakiegoś kontaktu, a niech se zadzwoni, a co? No dobra, no i już. Za jeden dzień ma urodziny, więc czas wysyłać do koledżu. Jeszcze niech, nie pamiętam, czy on ym, sprawdzał, czy ma jakieś stypendia, więc niech to jeszcze zrobi na pewno, bo pewnie będę y, go wysyłać z poziomu samego uniwersytetu, a nie e, tak tutaj, bo tutaj to trochę za dużo czasu zajmuje, przeważnie robię to z drugiej strony, a mm, jak ma się te stypendia, to one są uwzględniane wtedy i się ma y, tyle tych stypendiów, ile się dostało, no. O, zaprzyjaźnił się. No patrz, połowę towarzystwa jak się ma, to już się zaprzyjaźnisz z kimś. Zaraz będzie oczywiście dzwonił, czy się dalej przyjaźnimy, albo w ogóle przestanie być przyjacielem, bo jest dosłownie na granicy. Ale jest. Ze swoją siostrą się tak średnio dogaduje, a z jej mężem spoko. Tak bywa. Dobra, za dobre oceny tysiąc, czy coś jeszcze? Czy to jest tyle? Nie dostajesz nic za umiejętność. A nie, no w sumie masz logiki tylko pięć punktów, to nie dostaniesz nic za umiejętności. No dobrze. Skoro tak, to pograj z tatusiem w szachy jeszcze trochę. Czy ona już szczyt kreatywności zdobyła? O kurczę. Bo dostała punkt i jej się, no, zniknął jej ten Ten taki ten, co się wypełnia, ten paseczek, więc y, tak, po tym, o, i nawet już teraz myśli o tym, że jest już mistrzem. E, tak, więc po tym można było rozpoznać. Dobra, tradycyjnie się barbnijcie. W sumie powinniście chyba dwa razy, bo to chyba u was zapomniałam o tym barbnięciu. Tylko on się musi najpierw umyć. Trochę mają mało energii, ale damy radę. Przynajmniej będą może spać do szóstej. <laughs> Louis też się powinien umyć, ale dobra, on jeszcze nie ma tak mało energii, więc może sobie na razie siedzieć przy tych szachach. A ona tam będzie siedziała i czekała. Zaraz wstanie i pójdzie spać, bo mnie stroluje. No i ten spać poszedł. <laughs> To ja mu pewnie kaz... Nie, nie kazałam mu, bo ma tylko sleep. No dziadzie! Na stare lata też trzeba trochę aktywnym być, wiesz? <laughs> O matko. Ona tutaj czeka na ciebie już z półtorej godziny, a ty co? Bardzo proszę. Energia mu spadnie do minimum pewnie. No prawie. No kurde, to się siódma już zrobiła. On do szkoły nie będzie szedł, on będzie w sumie od razu do koledżu szedł, więc mogę sobie po prostu na tym zakończyć. Czyje te smarki były? Ktoś jakoś strasznie smarknął i nie wiem w ogóle, czy to te dziady, czy to Louis, czy to pani gazeciarka? Ale to będzie tyle na dzisiaj. Wiem, że ten odcinek nie był jakiś specjalnie długi. Jestem świadoma tego. I powiem wam tak zupełnie szczerze, prosto od serca, że dzisiaj mam taki dzień, że mi się absolutnie nic nie chce. No po prostu nic. Już dawno tak nie miałam. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie mi się bardziej chciało i zagram trochę więcej, bo mogłabym jeszcze zagrać z dwa dni w innej rodzinie, ale po prostu już nie mam siły. Eee... <laughs> Taki dzień, no co zrobię. Przypominam o pani Herbatnikowej i o tym, co moglibyśmy z nią jeszcze zrobić. I teraz mi się przypomniało, że jest jedna rzecz, która mi się spodobała akurat z tych pomysłów, ale to nie jest nic związanego z fabułą za bardzo, więc yy, tak czy siak się do tego zastosuję, no ale nadal trzeba się zastanowić. Zatrzymałam, bo poszedłby do szkoły i by był problem. Więc w następnym odcinku nie mam pojęcia, kim będę grać. Prawdopodobnie yy, Georgią albo Irysem, albo może Szpadlami. No, no nie wiem. Jest dużo możliwości. No to jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie, ludzie, mam nadzieję, że się nie zmuszam. I widzimy się w następnym. Pa!